Cześć, witaj. Ja nazywam się Marysia Kruczek, a temat, który przygotowałam dla nas na dzisiaj, to działania sprzedażowe w sieci LinkedIn. Dlaczego w ogóle podejmuję się tego tematu? Pewnie, jeżeli sam masz konto na LinkedInie, bardzo często dostajesz różnego typu wiadomości od osób, które niekoniecznie znasz albo może ich nie kojarzysz. Może są to osoby, które parę minut wcześniej po prostu zaprosiły Cię do grona znajomych. Jakie to dziwne, że właśnie te osoby, które przed chwilką kliknęły Cię, żeby Cię zaprosić, parę minut później wysyłają Ci wiadomość, w której prawdopodobnie próbują Ci coś sprzedać. Jeżeli znasz to, to będziesz bardzo dobrze wiedzieć, o czym mówię. Jak wpływają na Ciebie tego typu wiadomości? Czy one budzą u Ciebie jakieś emocje? U mnie budzą wyjątkowo negatywne emocje, źle mi się te osoby kojarzą, widzę bardzo duży poziom niedopasowania usługi albo produktu, który jest mi oferowany, do tego, czym się zajmuję. Właśnie dlatego postanowiłam nakręcić o tym dzisiejsze wideo. Słuchajcie, to w jaki sposób się komunikujemy, z kim się komunikujemy i na samym końcu, co chcemy takiej osobie sprzedać, jest procesem nieprzypadkowym, więc wysyłanie setek wiadomości, robienie to przez, zazwyczaj to wygląda tak, że jakby te osoby nie siedzą i nie samodzielnie klikają wiadomość do ciebie, mimo że jest spersonalizowana, tylko robi to za nie robot. Natomiast tego typu wiadomości, jeżeli one nie są dopasowane, nie są spersonalizowane na zasadzie takiej, że przynajmniej ja zbadam, czym dana osoba się zajmuje, tylko są po prostu wysyłane w ciemno, nagle okazuje się, że wszyscy zaczynamy się złościć, że te wiadomości dostajemy. Oczywiście ta osoba, która wiadomości, czy ten robot, który za osobę wysyła wiadomości, będzie w końcu mieć taką statystykę, że sprzeda. Siłą rzeczy, w momencie, kiedy wysyłam taką wiadomość do tysiąca osób, szansa, że ktoś kupi mój produkt, jakaś jest. Powiedzmy, że ona wynosi jeden procent, ale to wciąż daje mi możliwość na przykład odbycia aż dziesięciu rozmów. Więc oczywiście jakby patrząc w statystyki, można by powiedzieć, że to działanie ma jakiś sens biznesowy czy sprzedażowy, a przy okazji w ogóle jest bardzo jakby tanie, więc czemu by tego nie robić? Natomiast ja uważam, że tego typu podejście do sprzedaży w social mediach, gdzie one są stworzone po to, żeby robić social selling, jest absolutnym błędem. Traktowanie ludzi, że tak powiem, od jednej kreski, czyli wysyłanie do mnie na przykład zaproszenia na pokaz tynków, pokaz farb, Próba sprzedania mi odkurzacza jest po prostu działaniem absolutnie nietrafionym. Uważam, że bardzo ważne jest to, żeby uświadomić sobie, co dzieje się w sytuacji takiej, kiedy używamy social mediów do tego typu zimnych działań. Mianowicie osoby, które są odbiorcami tego typu wiadomości, zdecydowanie będą traciły zainteresowanie w ogóle, żeby używać tego kanału, dlatego że nikt nie chce być zaskakiwany tego typu wiadomościami z kilku względów. Praktyczny, czyli strata czasu na odczytywanie tego typu wiadomości. Kojarzy się to z brakiem szacunku, ponieważ jeżeli ktoś próbuje mi sprzedać coś, czego ja naprawdę absolutnie nie potrzebuję, to ja wiem, że ktoś nie odrobił y, lekcji, udaje, że mnie zna, udaje, że chce mnie poznać, że mnie lubi albo że sądzi, że jestem fajna, a tak naprawdę chce po prostu tylko y, wykonać na mnie transakcję. To zaczyna budzić niesamowitą niechęć do, do social mediów, w tym wypadku do LinkedIna. Także ja uważam, że to narzędzie będzie mogło dalej pełnić swoją prawidłową funkcję, jeżeli mimo wszystko będziemy się starali unikania kontaktu z potencjalnymi klientami w taki sposób. Ale teraz zapewne zapytacie, dobrze, to jak to zrobić, żeby LinkedIn dla mnie działał? Bo jednak po to gromadzę te kontakty biznesowe, żeby coś z nich mieć. I oczywiście się z tym absolutnie zgadzam. Sama robię to właśnie po to, żeby mieć zbiór wartościowych kontaktów do osób, z którymi na jakimś etapie będę mogła może zrobić biznes. Otóż tutaj odpowiedź jest prosta. Po pierwsze, powinniśmy, jeżeli kogoś zapraszamy do znajomych, do znajomych, niech to nie będzie po prostu takie bezmyślne klikanie, dlatego że system może nam kogoś sugeruje, yy, czy, czy coś w tym stylu. Patrzmy, kogo dodajemy. Dodawajmy osoby, czy zapraszajmy samodzielnie osoby z kręgu naszych zainteresowań, czy z kręgu yy, na przykład naszej persony klienta. Jeżeli sprzedajemy, dajmy na to do H R menadżerów, zapraszajmy ich do znajomych. Oczywiście w końcu z nimi chcemy się połączyć i to jest jak najbardziej okej. Ale w drugim kroku starajmy się tym osobom dać wartość, jak, o jakiej sądzimy, że mogą jej naprawdę potrzebować. Czyli jeżeli ja jestem konsultantem biznesowym, jestem mentorem i coachem, to powiedzmy, że mm, edukacja biznesowa zawsze będzie dla mnie bardzo mile widziana, prawda? Bo jednak cały czas muszę się, się rozwijać, faktycznie cały czas się uczę i szukam nowych źródeł i bardzo nowoczesnej wiedzy dla moich klientów. Idealne będzie dla takiego klienta jak ja, kiedy dostanę na przykład jakąś namiastkę e-booka w wersji elektronicznej. To będzie super prezent. Tak naprawdę jakby z marketing, z marketingowego punktu widzenia nazywalibyśmy to lead magnetem, czyli czymś, co ma tego leada przyciągnąć, ale to jest ok.
Dlatego, że to dla mnie naprawdę może stanowić wartość. Wtedy, kiedy dostałabym taką wiadomość ym, z e-bookiem, z zaproszeniem na jakąś darmową, może krótką konferencję, ja mam wrażenie, że ktoś jednak odrobił to zadanie domowe, zorientował się, czym ja się zajmuję, e, wie, że mogę tego potrzebować. To, o czym mówię, jest w pewnym sensie procesem ogrzewania e, zimnego leada, bo ja na początku jestem zimną, obcą osobą, a powoli ktoś e, oswaja mnie z jakimś e, produktem. Jeżeli ten produkt będzie dobry, nagle się okaże, że ja naprawdę to kupię. E, zauważcie naj, najlepszą, najważniejszą prawidłowość tego typu działania. Szansa sprzedażowa, jeżeli ja jestem dobrze stargetowana, jest niesamowicie wysoka. Jeżeli dostanę dobry lead magnet, dobrą zachętę, dobry prezent, odpowiednio dopasowany do mnie, znowu ta szansa sprzedaży niesamowicie rośnie. Zupełnie inaczej właśnie w tej pierwszej sytuacji, kiedy jestem bombardowana wiadomościami, które są zupełnie niecelowane we mnie, są ponawiane, są robione te follow-upy, ale skoro pierwszy mail jest dla mnie bezsensowny, to każdy kolejny będzie tylko budował moją frustrację, która się będzie kończyła tym, że albo ignoruję, albo po prostu przestaję używać narzędzia, bo widzę, że to nie jest po prostu dobry kanał e, dla mnie. Dlatego proszę, zwracajmy uwagę na to, jak piszemy, do kogo piszemy, jakie mamy lead magnety, czy w ogóle je posiadamy, dlatego że wielokrotnie jest tak i na pewno Ty też tego doświadczasz, że dostajesz po prostu mocną, agresywną sprzedaż, a nie wartość. Musimy pamiętać o tym, że klienci biorą się u nas stąd, że w tym, co robimy, widzą wartość lub dostają od nas jakąś wartość. A konkurencja na rynku jest spora, dlatego, dlatego musimy po prostu się wyróżnić na jej tle. Musimy dać się klientowi poznać. Dlatego lead magnet dobrze dopasowany, mądry, przemyślany i wartościowy to jest najlepsza rzecz, jaką moglibyśmy klientowi przez tego LinkedIna zaproponować. Mam nadzieję, że te kilka rad i uwag pomoże Ci lepiej i skuteczniej po prostu używać tego narzędzia, jakim jest LinkedIn. Ja uważam, że on ma bardzo duży potencjał, ale też jesteśmy bliscy tego, żeby zupełnie narzędzie popsuć. Także działajmy wspólnie, żeby to narzędzie pracowało dla nas wszystkich. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.